W końcu zła passa przełamana. W meczu ligowym niestety tylko remis, jeden punkt. W meczu pucharowym zwycięstwo i awans dalej. Co jak pan to może skomentować?
No właśnie najważniejsze było dzisiaj wygrać ten mecz, przełamać niemoc, która nas dopadła po remisach w meczach ligowych i ten mecz był takim naszym głównym zamiarem było zwycięstwo. Wygraliśmy w najmniejszym możliwym wyniku, czyli 1-0, ale chodziło o to właśnie, żeby z dość dobrze dysponowaną drużyną z Mosiny to zwycięstwo osiągnąć. W lidze tutaj zremisowaliśmy, także z awansu do następnej rundy jesteśmy zadowoleni. No, w związku z tym, że mamy dwie drużyny w pucharach i drugi zespół też przeszedł do następnej rundy, także wszyscy zawodnicy będą mogli się sprawdzić na tym poziomie rozgrywek pucharowych i miejmy nadzieję, że będziemy dalej kroczyli drogą zwycięstwa.
Niestety przegrana w meczu pucharowym, odpadnięcie z rozgrywek, w meczu ligowym remis z drużyną ze Środy. Niech pan krótko skomentuje dzisiejsze spotkanie.
To powiem tak, no jeden stały fragment gry zadecydował o tym, że przegraliśmy to spotkanie. A Polonia była zespołem dominującym, więcej utrzymywała się przy piłce, potrafiła dłużej tą piłkę mieć w swoim posiadaniu. Powiem tak, no z przebiegu spotkania jakiejś stuprocentowej sytuacji sobie nie wyrobiliśmy. Polonia, myślę, że poza tym, że była zespołem dominującym, tak jak powiedziałem wcześniej, zadecydował jeden cały fragment gry, który przesądził o losie zwycięstwa i tego, że Polonia przechodzi dalej w Pucharze Polski.
Dziękuję.
Dziękuję.